Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że udało mi się połączyć i nasza dzisiejsza transmisja przejdzie bez żadnych zakłóceń. Może na początek przedstawię się jeszcze raz, przypomnę swoje dane. Katarzyna Mazurek, jestem oficerem prasowym Komendy Powiatowej Policji w Ząbkowicach Śląskich i dzisiaj prowadzę kolejny odcinek z serii Senior Online tutaj na YouTube. Jest to nasze kolejne spotkanie. Przepraszam bardzo, ale coś mi tutaj dzwoni, ja tylko sobie jeszcze, żeby nam nic nie przeszkadzało, jeszcze ponownie sprawdzę, czy mam wyciszone. Jest już wszystko w porządku. Także jeszcze raz witam Państwa serdecznie. Jest to ostatnie nasze spotkanie w tym roku, jednak nie ostatnie spotkanie nasze jeszcze w tej serii Senior Online. Mimo że program ten lekko zmieni swój jakby tutaj model, tak? Mamy nowe pomysły, żeby to jakoś bardziej funkcjonowało na zewnątrz również, żebyśmy mogli się z Państwem spotykać, żebyśmy mogli, było to bardziej atrakcyjne, po prostu będziemy wychodzić tutaj Państwa oczekiwaniom, będziemy wychodzić zarówno do Państwa, jak i osób, które mogą Państwu pomóc w czymś, czyli pomóc na przykład, no nie wiem, nie zostać oszukanym, pomóc w różnych sprawach, jeśli chodzi o sprawy dnia codziennego, ale myślę, że o tym jednak bardziej powiem na koniec, jednak tutaj już chcę zaznaczyć, tak, że formuła programu lekko ulegnie zmianie. Mam nadzieję, że będzie dla Państwa jeszcze bardziej atrakcyjna i że Państwo no jakby tutaj bardziej, lepiej będą mogli z tego korzystać i bardziej mogli więcej informacji będą mogli z tego programu dla siebie uzyskać. Dzisiejszy program, tak jak pisałam, przede wszystkim będzie to program o zakupach przedświątecznych, tak? Jest to okres wzmożonych w chwili obecnej zakupów zarówno online, jak i w sklepach stacjonarnych. Są różnego rodzaju jarmarki bożonarodzeniowe organizowane, są różnego rodzaju targi, tak, na których możemy kupić różne rzeczy, które nam się przydadzą, bądź nie oczywiście, tak, bo szał zakupów różnie u różnych się objawia na święta, czasami kupujemy więcej, czasami kupujemy mniej, czasami patrzymy na to, co kupujemy, czasami po prostu nam się wszystko tak podoba, ponieważ na półkach jest tak dużo tych różnych dekoracji i rzeczy, które no jakby tutaj kojarzą nam się z tym wesołym, szczęśliwym i rodzinnym okresem, że wpadamy w szał zakupów i zapominamy o wszystkim innym. Jest to również ten czas, kiedy za oknem robi się zimno lub już jest zimno, tak, kiedy zaopatrujemy się w węgiel, kiedy te dodatki węglowe nam przyszły, chcemy je wykorzystać, chcemy kupić ten węgiel w atrakcyjnych cenach. Nie zawsze, że tak powiem, tych pieniędzy do końca starcza, tak, więc staramy się kupić to w ten sposób, żeby jak najwięcej mniej mieć, a jak najmniej zapłacić. No to jest tak zwany good deal, dobry biznes, tak, dobry interes dla nas. Im więcej kupimy za niższą cenę, tym wydaje nam się, że lepiej. I faktycznie niekiedy rzeczywiście tak jest, warto polować na różnego rodzaju okazje, jednakże okazje te czasami bywają zwodne, tak? Wiemy, możemy sprawdzić mniej więcej w jakich cenach. Może najpierw powiem o tym opale, tak, o ogrzewaniu tych domów na zimę. Chodzi tutaj oczywiście o ludzi, którzy ogrzewają dom piecami, tak, na różne paliwa, tak, czy jest to węgiel, czy jest to ekogroszek, czy jest to pelet. W tej chwili wszyscy szukają dobrego miejsca, gdzie można tego typu opał kupić w atrakcyjnej cenie i żeby dostawa była dosyć szybko, żeby to można było wykorzystać i żebyśmy byli pewni, że ten opał mamy i że on w tym momencie gdzieś tam na tą zimę nam starczy. Jednakże niestety ludzie dają się oszukać. Mieliśmy również taki przypadek w Ząbkowicach Śląskich, zresztą nie pierwszy, jest to któryś z kolei przypadek tutaj na powiecie ząbkowickim, w którym ktoś daje się po prostu oszukać. Szukamy w internecie, wpisujemy hasłowo tani węgiel, tani opał, tani pelet, słowo tani tutaj jest bardzo często przewodnie, lub pelet, tak, węgiel lub coś takiego, kupno, sprzedaż, tak, w tym zakresie. No i wyświetlają nam się u góry strony, jest reklama, tak, wyświetla się strona, wyświetlają się ceny, tak, i patrzymy, gdzie my możemy tą rzecz kupić. Wchodzimy w poszczególne strony, patrzymy, z reguły tak naprawdę porównujemy bardzo często ceny, tak, ale to nie zawsze tylko i wyłącznie ceny powinniśmy porównywać, bo jeżeli na przykład powiedzmy, strzelam, bo akurat ja moje mieszkanie, tak, nie jest ogrzewane węglem, więc mogę tutaj strzelać, tak myślę, że około 2,5-3 tysiąca złotych, tak, cena takiego opału tutaj, nie wiem, peletu czy węgla gdzieś tak oscyluje. Jeżeli ja znajdę na stronie, tak, cenę tutaj około 1000 złotych, powiedzmy, okazuje się, no porównanie mogę sobie wpisać, tak, średnie ceny węgla, średnie ceny peletu i porównuję, że ta cena, za którą ktoś ten towar, tak, mi oferuje, jest dwukrotnie niższa i już to powinno mnie zastanowić. To nie jest dobry interes, tak? Jednak w sieci bardzo dużo oszustów na chwilę obecną jest, którzy wykorzystują to nasze zainteresowanie, ten wielki boom, tak, to, że zbliża się okres zimowy, że jest już w sumie okres zimowy i że chcemy ten dom czy mieszkanie sobie ogrzać, żeby nie marznąć, tak? Więc popatrzmy najpierw na ceny. Jeżeli cena jest zbyt atrakcyjna, żeby była prawdziwa, no ja bym tutaj, powiem szczerze, w to nie szła, tak? Bo no nie oszukujmy się, ktoś, kto sprzedaje tą rzecz, chce na tej rzeczy również zarobić. Jeżeli on sprzedaje ją za bezcen tak zwany, albo nawet niżej niż ceny rynkowe, no to nie dość, że on nie zarobi, to straci, więc kto takie coś proponuje? Albo z tym węglem, peletem jest coś nie tak i otrzymamy kamienie pomalowane na czarno na przykład, bo i takie przypadki rzeczywiście się zdarzały, tak, że przyszło osobom kamień na czarno, został on tam wyrzucony, dopiero w momencie, kiedy deszcz spadł, okazało się, że lub ktoś chciał zapalić, okazało się, że to faktycznie to nie do końca jest węgiel, albo w ogóle prawie, albo w połowie, tak, i nie da się nim palić, a jeżeli da się, to trzeba wszystko, nie wiem, rozdzielać, no nie bawmy się też w kopciuszka, tak? Jeżeli za coś płacimy, to chcemy towar jakiejś, tak, jakości. Niestety bardzo często ludzie gdzieś tam już na tym wstępie dają się nabrać. Czyli po pierwsze cena, tak? Jeżeli jest zbyt atrakcyjna, żeby była prawdziwa, powinna być pierwszym sygnałem, że może to być oszustwo. Druga sprawa, jeżeli kupujemy na przykład, nie wiem, przez sklep internetowy, który zajmuje się tutaj sprzedażą tego typu rzeczy, tak? Sprawdźmy ten sklep, sprawdźmy, czy on ma NIP lub czy ma REGON, ma siedzibę, ma telefony kontaktowe, zadzwońmy po te telefony kontaktowe, czy są to tylko telefony komórkowe, czy są to również telefony stacjonarne. Jeżeli posiada NIP, REGON, no to oczywiście mamy dostęp do tych danych, wystarczy wpisać tak nazwę, wystarczy wejść tutaj w system, tak, w internet i sprawdzić. Oczywiście jak wpiszemy NIP, wyjdzie nam co to za sklep, w tym momencie możemy zobaczyć, kiedy został on założony. Jeżeli oczywiście ten sklep funkcjonuje dłuższy czas, jest on bardziej sprawdzony niż ten na przykład, który został założony kilka miesięcy temu przed okresem zimowym i na tym gdzieś tam funkcjonuje. To już też również powinien być dla nas sygnał, że może to być oszustwo. Druga sprawa, trzecia już można powiedzieć, siedziba. Jeżeli posiada on siedzibę, jaki problem, tak? Mamy te Google Map, mamy Google Map w internecie, mamy Google Map w telefonie, czyli tak zwana nawigacja, na której bardzo często jeździmy, tak? Wpiszmy ten adres tej siedziby, która jest tam podana pod danym sklepem i zobaczmy, czy ten sklep faktycznie istnieje, bo jeżeli okaże się, no nie do końca tak też to zawsze sprawdzimy, ale możemy ewentualnie sobie dać tutaj obraz, nie prowadzić do tylko obraz tutaj z satelity i zobaczyć, co w tym miejscu się znajduje, tak? Często to już może nas doprowadzić do tego, że faktycznie nie jest to sklep, który się reklamuje na tej stronie i może to być oszustwo. Trzecia sprawa, telefony. Wiadomo, że jeżeli są telefony stacjonarne, co niestety w chwili obecnej rzadziej się zdarza, jest to bardziej legalny sklep, to znaczy bardziej legalny, no tak nie do końca mogę powiedzieć bardziej legalny, ale na pewno w tym momencie powinien wzbudzać nasze większe zaufanie, bo te telefony stacjonarne jednak tutaj dużo ciężej się podszyć niż na przykład pod telefony komórkowe, które bardzo często gdzieś tam brane są na kogoś. Telefon stacjonarny jednak jest przypisany do danego w tym momencie adresu, w związku z tym powinien wzbudzać również nasze większe zaufanie. Po trzecie, zadzwońmy również właśnie do takiego sklepu i porozmawiajmy z tą osobą, która tam oferuje coś do sprzedaży, wypytajmy, tak, dlaczego cena jest taka niska, czy to jest, nie wiem, towar gorszej jakości, czy może skądś tam sprowadzany, tak, zdobądźmy więcej informacji. Następna rzecz, którą powinniśmy tutaj zrobić, to jest nazwa. Na pewno ten sklep ma jakąś swoją nazwę. Wpiszmy tą nazwę również. Ja tutaj bardzo często posługuję się internetem, jak zresztą widać również z Państwem tutaj rozmawiam i z Państwa również ostrzegam w ten sposób, także również tutaj wpiszmy sobie tą nazwę tutaj w ten pasek wyszukiwarki, dodajmy słowo opinie, forum lub coś w tym rodzaju i zobaczmy, co nam wyskoczy. Przeczytajmy opinię o danym sklepie, bo jeżeli okaże się, że sklep tutaj, nie wiem, wysyłka jest strasznie długa, nie wywiązuje się ze swoich zobowiązań lub nawet niektórzy piszą słowo oszust, jeżeli tych komentarzy, wiadomo, zawsze zdarzają się niezadowoleni klienci, no nie oszukujmy się, tak, nawet u nas zdarzają się niezadowoleni klienci, ale jeżeli tych niezadowolonych klientów jest znacznie więcej niż zadowolonych, to powinno również nas tutaj w jakiś sposób ostrzec, żebyśmy może w ten układ nie wchodzili i zastanawiali się, szukali po prostu dalej. Możemy też coś takiego zrobić, że jeżeli na przykład nie mamy zaufania do tego sprzedawcy, ponieważ nie kupowaliśmy wcześniej od niego lub nasi znajomi, którzy już ten towar dostali, tak, nie kupowali wcześniej, tak, bo możemy się też dopytać znajomych, tak, gdzie ktoś kupował, czy słyszeli o takim sklepie, czy może wiedzą, czy ktoś tam gdzieś czegoś w tym momencie nie kupił. Jeżeli okaże się, że no nie ma takiej osoby w naszym najbliższym otoczeniu lub również my tutaj nie korzystaliśmy z tego sklepu, postarajmy się w tym momencie robić zakupy za pobraniem, tak? Dopiero jak przywiozą nam ten towar, jeżeli zobaczymy, że ten towar jest taki, jak żeśmy w tym momencie zakupili, za jaki chcemy zapłacić, jaki żeśmy zamówili, tak? To dopiero wtedy możemy w ten przelew zrobić, zapłacić temu dostawcy. Jeżeli natomiast tutaj wiadomo, że czasami jest tak, że sprzedawca chce, żeby zapłacić za przesyłkę. No niestety, jeżeli nie ma wyjścia, no bo wiadomo, że czasami tej przesyłki może nikt nie odebrać i przy węglu ten tonaż jest dosyć wysoki, przesyłka również tutaj jest dosyć wysoka, także tutaj czasami sprzedawcy życzą sobie, żeby za tą przesyłkę zapłacić z góry. Jednakże zawsze to jest kilkaset złotych, a nie kilka tysięcy złotych, nawet jeżeli jesteśmy stratni, oczywiście nadal jest to oszustwo, bo wiadomo, że tutaj oszustwo, jeśli chodzi przynajmniej na chwilę obecną w internecie, jeżeli ktoś nas oszuka co do towaru, jeżeli ktoś nas oszuka co do sprzedaży, tak, lub niezależnie od cen, jest to zawsze przestępstwo, jest to zawsze oszustwo, zawsze o tym pamiętajmy, czy jest to złoty 20, czy jest to 500, czy 5000, czy 50 tysięcy złotych, zawsze będzie to w tym momencie przy tej sprzedaży oszustwo, ale pamiętajmy, tak, stracimy wtedy kilkaset złotych, a nie kilka tysięcy złotych, bo wiadomo, jak tutaj powiedziałam, te ceny tego opału to jest, tutaj są kwoty rzędu 2,5, 2, 3, nawet czasami więcej, w zależności ile kto ton zamawia, tak, te ceny się tak tutaj mniej więcej plasują. Także to jest kilka lub kilkanaście tysięcy złotych, w związku z powyższym, no jednak radzę tutaj być bardzo, bardzo, bardzo uważnym. To samo, co dotyczy zakupu węgla, dotyczy, proszę Państwa, również zakupów prezentów świątecznych. Może tutaj już jeśli chodzi o prezenty na Mikołaja, no to troszeczkę za późno, bo jeżeli ktoś zamawiał internetem, tak jak ja, i do dnia dzisiejszego czeka, aż przyjdą, miejmy nadzieję, że ten Mikołaj zdąży przed tymi świętami No to w tym momencie, mam nadzieję, że moje dzieci tego nie oglądają, tylko seniorzy, zdążą te rzeczy dojść. Także, ale jeszcze mamy oczywiście gwiazdkę, tak, prezenty pod choinkę. Duża część z nas szuka w tym momencie okazji, wchodząc na sklepy internetowe. Jeżeli mamy zaufanie do danego sklepu, tak, mamy jego aplikację, tak, korzystamy z aplikacji. Natomiast jeżeli korzystamy ze stron internetowych, sprawdźmy, czy szata graficzna w tym momencie tego sklepu, tak, jest zgodna z tym, co w tym momencie widzieliśmy wcześniej. Sprawdźmy literówki, tak, bo często jednak tworzone są fałszywe strony, które podszywają się pod strony różnych sklepów. Tak samo było tutaj też również z tymi spółkami węglowymi. Również mieliśmy takie sytuacje, że zdarzały się osoby, które w ten sposób zostały oszukane, wchodziły na stronę tutaj właściwych sklepów, na przykład Polskiej Spółki Węglowej, tak, żeby zakupić ten węgiel. Okazywało się, że kupowali, mniej więcej wszystko wyglądało podobnie, jakby kupowali na normalnej stronie, ale okazywało się, że strona tak naprawdę była stworzona przez oszustów i niektóre tylko rzeczy były takie same, natomiast większość rzeczy była taka sama, tylko niektóre rzeczy się różniły tak naprawdę. Barwa strony, tutaj kolory wykorzystywane w tym momencie do tej strony były prawie takie same jak trzeba się tutaj wczytać w szczegóły. Jeżeli mamy wątpliwości, poprośmy kogoś w tym momencie o pomoc. Ale wracając do tych zakupów świątecznych, tych mniejszych, miejmy nadzieję troszeczkę tutaj lżejszych kwotowo, również ludzie dają się oszukać, wchodząc na różnego rodzaju strony, w tej chwili ściągając różnego rodzaju aplikacje zakupowe, ponieważ okazuje się, że no jednak chcemy gdzieś tam zaoszczędzić. Również w powiecie ząbkowickim w ostatnich dniach pod koniec listopada mieliśmy taką sytuację, że kobieta chciała ściągnąć jedną z takich dosyć popularnych aplikacji sprzedażowych na telefon. Nie wiem tak naprawdę skąd ona ją ściągnęła, jednakże okazało się, że była prawie że identyczna do tej, którą zamierzała ściągnąć, tak, ale nie była to ta aplikacja. Wszystko reszta polegało na tym samym, tak. Zalogowała się, utworzyła konto, zalogowała się na to konto, następnie przyszedł kobiecie SMS, tak, z aktywnym linkiem jak zwykle, tak, żeby kliknąć w tym momencie i przekierowało ją, żeby podać dane, tak, tylko nie już swoje, tylko dane kart kredytowych, dane logowania do konta w tym momencie, tak. Kobieta, jako że aplikacja była no, powszechnie używana, wszyscy w koło, większość, tak, gdzieś tam ją w tym momencie miała, nic nie podejrzewała, te dane wszystkie w tym momencie podała, niestety straciła sporo pieniędzy, ponieważ około 10 tysięcy złotych został na nią również wzięty w tym momencie kredyt, pieniążki bardzo szybko wyszły z konta, niestety część transakcji sama autoryzowała, więc no nie wiem, jak bank do tego podejdzie. Myślę, że no jednak będzie stratna te 10 tysięcy złotych, więc przed świętami jest to dla nas wszystkich byłby bardzo duży wydatek. Nie sponsorujmy przestępców, nie sponsorujmy oszustów.
Tak, korzystajmy z tych pieniędzy, żeby sprawić rodzinie radość, żeby się cieszyć tymi świętami, a nie zastanawiać, jak spłacimy następny kredyt, z którego tak naprawdę gdzieś tam nic nie mamy, a szanse, żeby te pieniądze odzyskać, są naprawdę dosyć niewielkie, gdyż te transakcje są no, trudne do wyśledzenia, bardzo często te pieniądze są wypłacane blikiem z różnych bankomatów na terenie Polski lub nie Polski, tak, więc osoba, która gdzieś tam, wiadomo, bankomaty bardzo często może i mają kamerę, ale jeżeli ktoś założy sobie czapkę, założy sobie, nie wiem, jakiś szalik, tak, szal, zasłoni sobie połowę ust, no to bardzo ciężko nam rozpoznać daną osobę, która przed tym bankomatem stoi i dojść, że tak powiem, po nitce do kłębka. Często też te pieniądze są wyciągane przez tak zwanych odbieraków, dostarczane gdzieś tam przez tak zwanych odbieraków, którzy nawet nie do końca mają pojęcie, co robią, albo robią to za niewielką kwotę kilkudziesięciu złotych. Nawet w tej chwili legalni kurierzy gdzieś tam są wykorzystywani do odbioru różnego rodzaju przesyłek z różnych miejsc. Mogą to być również przesyłki, jeśli chodzi o pieniądze. Oni naprawdę nie wiedzą, co odbierają gdzieś tam od kogoś. Dotyczy to bardzo często tych przestępstw tutaj oszustw na wnuczka, czy na policjanta lub, nie wiem, prokuratora lub mniej więcej podobny sposób gdzieś tam działania. Ja Państwu cały czas o tym mówię, ale jest jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o świąteczne. To są takie przypomnienie wiadomości, gdyż mówię, ta formuła programu nam się niedługo zmieni. Myślę, że od czasu do czasu również będziemy się tak spotykali twarzą w twarz, żebym Wam przekazała mniej więcej, co się u nas tutaj na powiecie gdzieś tam dzieje. Jeszcze jedno, jeśli chodzi o te zakupy, może nie tyle online, tak, bo tutaj wiemy, tak, nie wchodźmy na te strony, które wiemy, że są prawidłowe lub jeżeli nie wiemy, tak, sprawdźmy je. Jeśli chodzi o aktywne linki, starajmy się nie klikać. Tutaj traktujemy jako nieznajomych, tak, wszystkich, no tak naprawdę wszystkich, tak, więc jeżeli nie robiliśmy zakupów w tym sklepie i nie mamy gdzieś tej strony zapisanej, starajmy się mimo wszystko sprawdzać dwukrotnie, nawet trzykrotnie rzeczy, które nam gdzieś tam przychodzą, a jeżeli przychodzą nam SMS-y potwierdzające daną transakcję, to nie klikajmy bezmyślnie w tego SMS-a, tak, tylko czytajmy ten SMS. Czytajmy, ile nam pieniędzy zejdzie z konta, czy kwota, za którą chcieliśmy coś kupić, zgadza się na tym SMS-ie, czy czasami nie autoryzujemy innej transakcji lub dodania gdzieś tam swojego urządzenia do czegoś tam innego. Jeżeli nam przychodzą różnego rodzaju linki albo ktoś do nas dzwoni, żebyśmy na przykład, no nie wiem, jakiś program u siebie na telefonie lub na komputerze gdzieś w tym momencie ściągnęli i z niego korzystali, szczególnie takie programy jak TeamViewer, AnyDesk. Same sobie te programy nie są złe oczywiście, tak? One służą do nauki, one służą do łączenia, tak? One służą firmom różnym, żebyśmy razem wszystko robili, ale my nie chcemy współpracować w tym momencie razem z oszustami, żeby oni widzieli, co my na swoim komputerze, czy co my na swoim telefonie tak naprawdę w tym momencie robimy, tak? Pamiętajmy, te programy służą do łączenia naszych telefonów, naszych komputerów z czyimiś.
W tym momencie z komputerami lub telefonami oszustów. Także musimy mieć również tutaj tą wiedzę. Nie róbmy tego. Jeżeli są takie, każą nam ściągać tego jakieś, nie wiem, help, coś tam, w tym momencie tego typu jakieś tam programy, które działają na takiej zasadzie, przeczytajmy najpierw, jeżeli ktoś nam każe ściągnąć jakiś program, wpiszmy tak samo, jak robimy przy tym sklepie, tak? Wpiszmy nazwę tego programu w wyszukiwarkę, sprawdźmy, co to jest za program. Naprawdę, zajmie nam to kilka minut, a może uratować nasze oszczędności. Jeżeli jesteśmy oszukani w tym momencie przez ten program, no przez program to ciężko być oszukanym, ale przez osobę, która nam ten program kazała ściągnąć, to wykasujmy ten program w tym momencie z tego pulpitu, z tego telefonu, tak? Bo zdarzały się również sytuacje, że ktoś zgłosił oszustwo, a ten program dalej miał, bo nikt nie powiedział mu, żeby ten program wykasować. Ja wiem, że niektóre rzeczy trzeba mówić albo powtarzać i mówić wprost, dlatego mówię to Państwa wprost, tak? Wykasujmy ten program. Jeżeli zostaliśmy oszukani, zgłaszajmy to. Bardzo często w chwili obecnej, no również mi, mojej rodzinie, moim znajomym przychodzą na telefon różnego rodzaju SMS-y z aktywnym kodem, również niedopłata do przesyłki. W tym momencie oszuści zakładają, że każdy z nas gdzieś jakąś przesyłkę zamówił i myślę, że się nie mylą w tej kwestii, tak? Kilka przesyłek zamówiliśmy, wy, my, państwo, tak, zawsze gdzieś trafią, tak? Tylko że co z tą dopłatą? Myślę, że w tym momencie raczej nie klikajmy w to. Jeżeli zamawialiśmy jakąś przesyłkę, sprawdźmy, bardzo często mamy możliwość śledzenia różnego rodzaju przesyłek z różnych sklepów, tak? Jeżeli zamawialiśmy jakiegoś sprzedawcy, skontaktujmy się z tym sprzedawcą i spytajmy się, czy ten SMS tak jest prawidłowy, tak, czy nie. Sprawdźmy, co tam jest w tej treści tego SMS-a lub w treści tego linku w tym momencie, który nas gdzieś tam ma zamiar przekierować, gdzie musimy zaraz jakieś dane podawać. Jeżeli również bardzo często też w tej chwili różnego rodzaju konta są przejmowane, szczególnie konta do Facebooka. I powtarzam, jeżeli ktoś z naszych znajomych na Messengerze wyśle nam jakąś prośbę o pomoc, no bo okres przedświąteczny jest gorącym okresem i komuś może faktycznie zabraknąć na coś pieniędzy, a chcemy mu pomóc, gdyż no jednak mamy taki charakter i chcemy pomagać, tak, skontaktujmy się najpierw z tą osobą, która potrzebuje tej pomocy i sprawdźmy, czy faktycznie to ona wysłała tą wiadomość, gdyż bardzo często to jej konto może być w tym momencie przez tego oszusta, przepraszam, przejęte. Tutaj jest takie podstawowe zasady, tak, również nie dajmy się oszukać, 4 zasady tutaj bezpiecznego seniora, jako że jest to częściowo program również dla Was. Mam nadzieję, że również tutaj często rodziny to oglądają. Ja wiem, że mówicie, nie dacie się oszukać, ale w ostatnim czasie również na pewno mówiła tak osoba, która jednak mimo wszystko dała się oszukać. Była to 76-latka, która dostała informację, tutaj jedna z seniorek z powiatu zgorzeleckiego dostała informację, że jej wnuk spowodował wypadek, w którym pokrzywdzona walczy o życie i w tej sprawie prowadzone jest śledztwo. Kobieta, która do niej dzwoniła, dodała, że wnuczek może uniknąć odpowiedzialności po wpłaceniu kaucji 120 tysięcy euro. No, kobieta dzięki Bogu nie miała takiej kwoty, jednakże nie wiem skąd tutaj seniorzy, oszuści mają takie informacje, posiadała pewne środki pieniężne i przekazała oszustowi 78 tysięcy złotych. Dopiero jak przekazała te pieniądze, tak, skontaktowała się z rodziną, w tym momencie zorientowała się, że została oszukana, tak. Po chwili tutaj jednak policja prowadzi w tej sprawie postępowanie, jednak 78 tysięcy złotych jest to naprawdę duża kwota. Jeszcze chciałam powiedzieć o jednej rzeczy, o której nie mówiłam, może to nie dotyczy oszustw, ale to dotyczy waszego życia, waszego zdrowia. U nas na stronie pojawił się artykuł o czadzie. Ja to bardzo często staram się również powtarzać w okresie jesienno-zimowym. Jednakże mamy już pierwszy przypadek zatrucia czadem w powiecie ząbkowickim. Mężczyzna starszy, który napalił w piecu, dzięki Bogu tutaj był bardzo czujny syn. I również tutaj zwracam się do tej rodziny, tak, do tych dzieci, tak, żebyśmy sprawdzali, dzwonili do tych rodziców, szczególnie jeżeli mają oni coś na gaz w domu, tak, mają ogrzewanie gazowe, mają piece jakieś, nie wiem, jeszcze kaflowe albo jakieś starszego typu, że ten czad gdzieś tam może być. Oprócz tego starajmy się zaopatrzyć mieszkania w te czujki, tak, które wykrywają tego typu rzeczy, żeby jednak być powiadomionym. Ona wydaje taki dosyć denerwujący odgłos, ale daje nam znać, że coś w tym momencie jest nie tak. Ale wracając do tego 72-latka, który się zatruł. Tutaj syn nie mógł skontaktować się od rana z ojcem, zadzwonił na policję, powiedział, że dzień wcześniej miał telefon od ojca, który powiedział, że rozpalił w piecu, jednakże dym cofnął mu się tutaj na mieszkanie. Syn był mocno zaniepokojony, policjanci ze strażakami podjęli decyzję, aby wejść siłowo do mieszkania mężczyzny. Okazało się, że był już nieprzytomny, w takim stanie został zabrany do szpitala. Tak naprawdę tutaj pomoc przyszła w ostatniej chwili, nie było w tym momencie tej tragedii, jednakże bądźmy uważni, kontaktujmy się z rodzinami, tak, sprawdźmy, jeżeli mamy taką możliwość, ten piec, sprawdźmy, czy tam wszystko jest w porządku, od czasu do czasu również dzwońmy, szczególnie jeżeli wiemy, że osoby w tym piecu palą i zaopatrzmy ich w te czujniki, tak, dymu, w te czujniki czadu, żeby wiedzieć, że z nimi jest. Będziemy my spali spokojnie i miejmy nadzieję, że do takich zdarzeń nie będzie u nas na terenie również dochodziło. Także mam nadzieję, że to również będziecie mieli Państwo na względzie przed tym okresem świątecznym. Teraz może szybciutko powiem, jak ulegnie zmianie tego programu. Również tutaj jakby prośbę do Państwa. Będziemy starali się wychodzić do Państwa I będziemy starali się spotykać z Państwem na zewnątrz. Będziemy umieszczali krótkie, do półgodzinne filmiki również z rozmowy z Państwem, z rozmowy z podmiotami, którym Państwo, które pomagają seniorom w różnych dziedzinach życia. Również będzie to, nie wiem, Rzecznik Praw Konsumentów, chcieliby Państwo, żebym porozmawiała na jakieś tematy, nie wiem, z księdzem jakiejś parafii, jakie tutaj do niego seniorzy zgłaszają problemy z opieką społeczną lub, nie wiem, może jakiś krótki filmik w klubie seniora, jakie tam tematy również Państwo poruszają. Także mam nadzieję, że tutaj może mi część pomysłów Państwo podrzucą, ja mam również swoje, mam nadzieję, że uda mi się je gdzieś tam zrealizować i na tym mniej więcej będzie polegała ta nowa formuła tego programu. Nie będą to już programy bardzo często na żywo, chociaż nie powiem, że będę się z Państwem czasami również tak co jakiś czas spotykała, żeby podsumować pewne działania, dopytać się pewne rzeczy, gdyż tutaj jest możliwość top chatu na żywo, chociaż no, na razie za bardzo Państwo z tego top chatu nie korzystają. Miejmy nadzieję, że to się zmieni. Jeśli chodzi o te filmiki, nie będzie możliwość tego top chatu na żywo, jednakże będzie możliwość tak naprawdę w tym momencie pisania komentarzy. Jeżeli Państwo dany komentarz mi tutaj napiszą, że nie wiem, chcecie Państwo, żebym poszła do opieki społecznej, zadała takie i takie pytanie, ponieważ takie i takie rzeczy gdzieś tam Państwa interesują albo są one na czasie, pomogą Państwu w tych takich sprawach dnia codziennego, to jest program dla Was. Ja się do tego dostosuję, postaram się zrobić w takiej wersji, żebyście Państwo wyciągnęli z tego w tym momencie jak najwięcej. Oczywiście zachęcam ogromnie do oglądania. I tutaj krótki apel. Apel do mieszkańców miasta i gminy Ziębice. W najbliższym czasie planujemy na terenie ZCK tutaj w Ziębicach taką debatę ze społeczeństwem poświęconą bezpieczeństwu na terenie właśnie miasta i gminy Ziębice. Jest ona oparta na Krajowej Mapie Zagrożeń Bezpieczeństwa i zgłoszeniach, które Państwo również tak, dokonują na tej mapie. Jest to część zarówno wykroczeń drogowych, wykroczeń społecznie uciążliwych, tak, jednak przez okres pandemii część z tych tutaj zgłoszeń mocno wzrosła i staramy się na tych zgłoszeniach gdzieś tam skupić. Serdecznie zapraszam Państwa na tą debatę, naprawdę serdecznie zapraszam Państwa na tą debatę. Niedługo na naszej stronie ukaże się komunikat mówiący w tym momencie, pokazujący na plakacie, gdzie i kiedy ta debata się odbędzie, ale ja już teraz mogę Państwu to powiedzieć, mam nadzieję, że w wersji graficznej Państwo lepiej to zapamiętają. Szukajcie tych plakatów na terenie całego miasta, ulotki będą tutaj propagować, rozpropagowywać między Państwem dzielnicowi z Ziębic, policjanci dzielnicowi z Ziębic. Debata odbędzie się 15 grudnia o godzinie 17. Tak, w siedzibie tutaj ZCK w Ziębicach, starym oczywiście MOK-u, jeżeli ktoś tutaj z Państwa w ten sposób to zna. Zapraszam Państwa, godzina jest popołudniowa, czas debaty przewidziany jest do godziny 19, będzie tam również poczęstunek, będzie można wielu ciekawych rzeczy się dowiedzieć. Mamy tutaj podmioty, które z nami współpracują. Jest to burmistrz miasta Ziębice, jest to szkoła tutaj ponadpodstawowa w Ziębicach, która również sponsoruje catering, w której tutaj uczniowie z klas mundurowych będą Państwu krótkie filmiki przedstawiali tutaj w przerwie, jak nie dać się oszukać, będzie pokaz samoobrony. Myślę, że jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i mam nadzieję, że Państwo tutaj się zorganizują i jakoś dojadą, bo dla seniorów również coś będzie. Będzie możliwość zadawania pytań na żywo, będą policjanci, którzy na te pytania będą odpowiadać, także serdecznie Państwa naprawdę na tą debatę zapraszam. No i co? No i życzę Państwu szczęśliwych, wesołych, tak, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych w gronie najbliższych, w zdrowiu, tak, żeby się nie martwić. To, co życzę sobie z całego serca, również życzę Państwu i Państwa rodzinie i do zobaczenia w przyszłym roku na pierwszym spotkaniu w nowej już, można powiedzieć, formule, w nowej odsłonie Senior Online, czyli tutaj jesteśmy na linii między państwem, a można powiedzieć państwa problemami, starając się je rozwiązać, czego byśmy sobie oczywiście na nowy rok życzyli. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia w przyszłym roku. Do widzenia.